Witam wszystkich na moim kanale. Dzisiaj w gościach jest Dave z Ameryki i porozmawiamy z nim na różne tematy. Może Dave troszeczkę teraz powie o sobie, jak dawno on jest w Polsce.
Tak, to ja się urodziłem w Polsce i miałem 5 lat, jak wyjechałem do Stanów.
Mhm.
Moi rodzice są Polakami. I wróciłem do Polski tak 5 lat temu.
Aha.
Mieszkałem we Wrocławiu, a potem wyjechałem do Hiszpanii tak rok temu, nie, trochę więcej niż rok temu.
Mhm.
I tam mieszkałem przez rok. Teraz wróciłem do Warszawy przez wakacje, żeby tutaj pomieszkać przez wakacje i teraz chyba będę wracał na Florydę, ale mam taki plan, żeby przyjeżdżać do Polski latem, żeby tutaj mieszkać powiedzmy 4-5 miesięcy na rok, coś takiego.
Mhm. Mhm. Czyli kiedy jest piękna pogoda, kiedy już jest zimno, to po prostu wyjeżdżać, tak?
Tak, tutaj jest za zimno i za ciemno, jak nie jest lato.
Mhm.
To jest.
No tak. Po prostu o 16 już jest ciemno. No. Ale na Ukrainie u nas tak samo, identycznie po prostu.
Ale muszę ci powiedzieć, mówiłaś o Tatarach, my mówiliśmy o Tatarach, to ja myślę, że ja mam takie tatarskie korzenie.
Tak. Aha. Tak?
Tak myślę, bo moja siostra jest taka bardzo tatarska. Chcesz zobaczyć?
No, pokaż.
Pokażę ci moją siostrę. Ludzie myślą, że ona, zawsze pytają, czy ona jest tak jak pół Chinką albo coś takiego.
Co?
<laughs> Ale
Ale twoja mama i tato Polacy, tak?
tak.
Mhm.
Tylko że moja mama pochodzi z takiego blisko Białorusi.
Aha.
I że jej babcia to właśnie, nie, przed wojną to właśnie nasza rodzina mieszkała tam w Grodnu? W Grodnu? Jak Grodno, tak.
Grodno. Mhm.
Tylko, o, to jest moja siostra.
No trochę coś jest, może nos, nie wiem nawet.
Czekaj.
Nos chyba, nie? Mi się wydaje, że taki no.
Nos? Myślałem, że oczy. To ludzie często myślą, że ona jest tak jak, nie wiem, tak pół Chinką albo coś takiego. Ona mówi, nie, nie jestem, <laughs> nie jestem Azjatką w ogóle, ale może w genach to mamy po prostu.
Aha. Jestem Tatarką. Tak? Mhm.
Ale myślę, że tak jak każdy Słowianin, albo większość Słowianinów to są tacy wymieszani z Azjatami trochę.
No trochę jest.
Myślę, że tak inaczej wyglądamy niż na przykład ludzie z Francji albo z Włoch, albo z Anglii.
No.
Tak inne twarze. Tak jak ja zawsze.
Czasami nawet trudno rozróżnić, nie? Czy to jest na przykład Polak, czy ta osoba jest też na przykład z Ukrainy. Ja jakoś nie rozróżniam za bardzo.
Tak. Znaczy.
Tylko tam może oczywiście może być jakaś fryzura inna, wiesz, albo tam styl ubrania, to na pewno jest inny, ale jeżeli wygląd, no to podobne.
Nie. Tak. W Stanach to zawsze rozpoznawałem, jak ktoś jest Słowianinem.
Po twarzy.
Aha, że ubrany, a, po twarzy, tak?
Nie, nie, po twarzy. Że tak, o, taka jest różnica dla mnie, że ja od razu, nie, nie zawsze, ale czasami jak jestem w Polsce i spotkam kogoś, to ja myślę, o, oni w ogóle nie wyglądają jak Słowianie, ale są Polakami.
Aha. Aha. No, no.
Ale czasami spojrzę na kogoś i pomyślę, wow, oni są tacy mega polscy, po prostu mają taką mega polską mordę.
No, no, no.
<laughs> I w Stanach tak jest, że po prostu po twarzy mogę rozpoznać Słowianina.
Aha. No ciekawe.
Tak. Tak.
<laughs> A słyszałam, że właśnie też ubierają się po innemu, tak? W Ameryce, że w ogóle tak na luzie, czasami nawet mogą w piżamie sobie wyjść do sklepu, to jest prawda?
Tak.
Tak?
Tak, ludzie noszą, co chcą. I że pamiętam, moja taka koleżanka z Polski pojechała do Stanów i do Kanady i powiedziała, że tam jej się wydawało, że każdy się ubierał, jakby się wybierał na siłownię, ale większość ludzi wyglądało, jakby nigdy nie byli na siłowni.
Mhm. Mhm. Aha.
Na siłowni. <laughs>
<laughs> Ale fajnie ona powiedziała.
Tak.
Ale wiesz, u nas na przykład na Ukrainie, no to wiesz, jeżeli kobieta, no to musi wyjść na ulicę, wiesz, z kosmetykami, jakieś tam najlepsze ubranie, jeżeli do pracy, no to wiesz, to tak jak do teatru ubierają się, czyli jeżeli tam praca w biurze, no to to musi być jakiś, wiesz, kostium tam, marynarka, wiesz, tak na poważnie bardziej, wiesz, kobiety też tam jakaś tam spódniczka, wiesz, czyli tak.
No tak. Aha.
A w Polsce zauważyłam, że też bardziej tak na luzie, że dżinsy mogą tam założyć, jakiś t-shirt, na przykład jeżeli pracują w korporacji albo tam, wiesz, w biurze, czyli tak bardziej na luzie też ubierają się.
No, Polska się zmienia.
Ale w Ameryce słyszała, że w ogóle nie, <laughs> nieważne, tak?
Tam to jest, to mi się nie podoba akurat w Stanach.
Mhm.
Znaczy, okej, w jednym sensie jest fajnie, że tak, że robisz, co chcesz i że każdy, powiedzmy, może być sobą, ale tak jak nie do końca mi się to podoba, bo wtedy tak jak, okej, każdy może być sobą, ale czy chcesz wyglądać jak jakiś flejtuch?
Robisz co chcesz, nie? Zakładasz co chcesz. Mhm. Mhm.
Czy chcesz wyglądać jak jakiś żul po prostu?
No.
Czy tak, że to jest, tym chcesz być? Ja nie wiem.
Ale dlaczego tak jest? Oni chcą takimi być, czy dlaczego?
Ich to nie obchodzi, ja nie wiem, nie, bo
A to od dawna tak jest, czy to po prostu się zmienia z każdym rokiem kultura i wcześniej tak nie było?
tak, nie. Nie, zawsze, zawsze tak było.
Tak?
Znaczy, jak ja pamiętam od mojej.
No bo jak oglądasz stare filmy te amerykańskie, no tak wszyscy pięknie tak ubrane, nie takie, no inne niż na przykład w tych nowych filmach.
Tak. A tak samo tutaj było. Wiesz, tak jak ludzie się tak nie ubierają teraz, nikt nie nosi jakiejś tam marynarki codziennie.
Mhm. Aha. No, no, no.
Dawniej to ludzie, każdy nosił szelki, wiesz. A to się, szelki takie, ten tutaj.
Co to jest? Szelki? A, no, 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 wiem, wiem, wiem.
Zamiast pasek, to szelki.
Tak, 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 wiem. Aha.
Wiesz, dawniej nikt nie nosił pasków, każdy miał szelki, ale oczywiście to się zmieniło.
Aha. U nas dzieci czasami mają teraz, nie?
Tak?
No.
<clears throat> Tak, ale wiesz, <clears throat> nie, nie. Od tego czasu, jak ja byłem mały, to ja myślę, że Amerykanie po prostu się ubierają tak bardzo, tak jak chcą.
Mhm.
Po prostu, że jak się ubierzesz, powiedzmy, ładnie, to każdy to zauważy.
Mhm. Mhm.
I każdy ci powie, że wow, ale ładnie wyglądasz, że obcy ludzie ci tak powiedzą.
No, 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 no.
A w Polsce to ci nikt nie da komplement. Nawet nie.
U nas też czegoś takiego nie ma, ale w Polsce nawet tutaj witają się, na przykład jak wchodzisz gdzieś tam do sklepu, wiesz, albo tam do przychodni, albo tam jeszcze gdzieś tam w pociągu.
Aha. Aha.
U nas czegoś takiego nie ma.
To mówią co, dzień dobry.
No, nas nie.
To co mówią, tak, a wypierdalaj.
Nie, <laughs> po prostu wchodzisz sobie i wchodzisz, wiesz, i nikt, ktoś może powiedzieć, ale ogólnie, wiesz, to jest takie, na przykład do windy wchodzisz, tam nikt ci nie powie, że dzień dobry, po prostu wchodzą i wchodzą, wiesz, nie, ludzie nie takie otwarte, wiesz, nie tak nie uśmiechają się każdemu.
<laughs> Aha. A, okej. Aha. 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 Ja. Aha.
Czasami na przykład, <laughs> no wiesz, no jednak, no, nie, ja nie mówię na przykład o ludziach na ulicy, ale na przykład jeżeli w sklepie tam do ciebie witają się, ten, no to jakoś ten kontakt taki pierwszy, no to uśmiechają się jednak, a na Ukrainie to tak, wiesz, to tak, takie podejście trochę.
Każdemu. <laughs> Mi się wydaje, że nikt się nie uśmiecha w Polsce. <laughs> Tak w porównaniu do Stanach. Aha. A, okej. Wiesz, w Polsce się dużo, dużo zmieniło.
Mhm. Tak, jak Polska chyba do Unii Europejskiej weszła, nie?
No.
To.
Tak, wiesz, ja pamiętam, jaka Polska była tak 25 lat temu, nawet 12 lat temu i szczególnie tutaj w Warszawie, jak patrzę, jaka Polska jest, to jest jak inny świat, że tak nie mogę uwierzyć, że to jest ten sam kraj, który, wiesz, jaki był wtedy.
Mhm. Tak, no. Mhm.
To się tak zmieniło i rzeczywiście, że ludzie są bardziej mili, ale wiesz, w porównaniu do Stanach to nie.
Mhm.
Myślę, że jak moi koledzy przyjeżdżają do Polski, to oni tak mówią: o, tutaj ludzie są tacy bardziej zamknięci, albo wiesz, że tutaj się nikt nie uśmiecha, albo tak nikt to wiesz, to wyobraź sobie, co by myśleli na Ukrainie.
Aha. Nie na Ukrainie nie byli. <laughs> No.
<laughs>
<laughs> Chociaż wiesz, tam do turystów to bardziej, wiesz, może otwarte, jeżeli tam gdzieś idziesz do restauracji albo tam zwiedzasz takie turystyczne miejsca, no to wiesz, to otwarte.
A. Aha.
Ale wiesz, jeżeli na co dzień tak, no to już nie będą takie miłe i uśmiechnięte.
Nie, ale tak jak mówię, dużo się zmieniło w Polsce i przez długi czas narzekałem na to, że w Polsce jest tak smutno i że ludzie, nikt się nie uśmiecha, ale teraz to nie wiem, czy tak, nie, myślę, że tak nie mogę już powiedzieć.
Mhm. Nie obchodzi, nie? Czy co? Mhm.
Myślę, że to już nie jest aż taka prawda.
Mhm.
Wiesz, czasami, okej, oczywiście. I szczególnie jak porównywasz do Stanów, ale jak myślę o tym, jak było, to naprawdę myślę, że się zmieniło i że już nie mogę tak powiedzieć, że czasami okej, może tak być, Ale jest dużo lepiej i szczególnie w Warszawie jest bardzo, ja uważam, jest bardzo tak, ja myślę, że tak i myślę, że częściowo przez to, że ludzie, Polacy wyjechali do innych krajów.
Rozumiem. Czyli ludzie się zmienili, czy tak? Mhm. Aha, poznali inną kulturę, także inne zachowywanie. Mhm.
Tak, tak jak ludzie w moim wieku, ja mam prawie 36 lat, to często ludzie w moim wieku, to oni właśnie wyjechali do Anglii albo gdzieś indziej, jak te granice się otworzyły.
Aha. Mhm. No tak.
I tam pracowali i zobaczyli, tak wow, tak jak ludzie się całkowicie inaczej zachowują i ludzie po prostu zobaczyli, że są inne, możesz żyć inaczej.
Mhm. Tak.
Że to nie jest tylko jeden, że nie istnieje tylko jeden sposób bycia albo życia, że oczywiście mamy swój styl tutaj w Polsce, swoją kulturę, swoje zachowanie, ale jak widzisz, jak inaczej, jak inni ludzie żyją, to wtedy możesz pomyśleć, czy to mi się podoba, to co oni robią?
No. Mhm. Mhm.
I niektóre rzeczy nie, niektóre rzeczy tak.
No.
I ja myślę, że Polacy po prostu po pierwsze widzieli, że to nie jest koniecznie lepiej w innym kraju. Może niektóre rzeczy są, ale też czasami Polacy myślą, że Polska to jest tak jak najgorszy kraj na świecie. To jest tak, o, Polska, czemu przyjechałaś do Polski?
<laughs> No tak, ogólnie wiesz, bo Ameryka.
Tak do mnie mówią. A może do ciebie nie, bo wiesz, pewnie myślą też?
No do mnie też, wiesz, bo myślą, dlaczego, mówią, dlaczego nie Niemcy, wiesz, dlaczego tam nie Szwecja, tak, nie Norwegia, wiesz, że właśnie dlaczego Polska, przecież jest tyle, tyle różnych krajów Unii Europejskiej, wiesz, że tam większe wypłaty i lepszy poziom życia, wiesz, niektóre tak myślą.
A, okej. Tak? O. A. A co myślisz, byś chciała mieszkać w Niemczech albo gdzieś?
Gdzieś dalej? Wiesz co, chciałabym może spróbować, ale żeby tak na stałe, no nie wiem, oczywiście jeżeli zarobić, pojechać na jakiś czas tam, to może, ale tak na co dzień na przykład do takiego, do życia, do normalnego, to nie, wiesz, tutaj jednak ja myślę, że w Polsce jest bezpiecznie.
Aha. Mhm. Tak. Bezpiecznie, okej.
Tak, jednak jak przyjeżdżałam, wiesz, do Berlinu, to jakoś tak nie czułam się jakoś tak za bardzo bezpiecznie, wiesz, dużo, dużo na przykład, jak to powiedzieć, że uchodźców, no, że dużo, dużo uchodźców, wiesz, i niektóre nie zachowują się tak normalnie i po prostu tak czuję się czasami nie, no właśnie nie bardzo bezpiecznie, wiesz, ja słyszałam, że na przykład w Paryżu to tam w ogóle jest strasznie wyjść, wiesz, sobie gdzieś tam w nocy, że ludzie po prostu starają się jakoś ograniczać siebie, wiesz, na przykład, że nie wychodzić tam wieczorem, albo tam nie wychodzić na jakichś tam stacjach, wiesz, albo tam, no, czyli takie różne te.
A. Imigrantów? A, uchodźców, a, tak. <laughs> Mm. Mhm. Tak. Ale tak, jak się myśli o tym, to czy ty, tak jak w jakiś sposób byś, czy by ktoś mógł powiedzieć, że ty jesteś uchodźcą?
No.
Przez to, że wyjechałaś z kraju, gdzie jest wojna?
Moi drodzy, odpowiedź na to i jeszcze inne ciekawe pytanie będą w drugiej części tego filmiku, jaka będzie już w najbliższym czasie na moim kanale. Także dziękuję wszystkim, kto obejrzał ten filmik do końca. Proszę też subskrybować mój kanał, zostawiać paluszki do góry i do zobaczenia w następnych odcinkach. Pa, pa!